Dzień dobry Państwu, witam na rozmowie o biografii Adama Michnika, o książce pod tytułem Demiurg, napisanej przez Romana Graczyka, którego witam w naszym studio.
Dzień dobry.
A z autorem będzie rozmawiał Józef Ruszar, dyrektor Instytutu Literatury.
Miło mi.
Oraz ja, nazywam się Adam Leszkiewicz. Witam Panie Romanie. Chciałbym chyba zacząć rozmowę o tej książce od cytatu, który się znajduje przy końcu tej książki. Jest to cytat z Jacka Żakowskiego, który wypowiadał się na temat sławnej swego czasu biografii Kapuścińskiego, pióra Artura Domosławskiego. I Żakowski powiedział tak, a propos kontrowersji, która ta książka wywołała. Z tych emocji rodzą się twarde pytania i sprzeczne odpowiedzi, a kultura biografii użytkowej wymaga jasnej odpowiedzi. Dobry był ten Kapuściński czy niedobry? Miał rację czy się mylił? Prawdę pisał czy kłamał? Nasz on czy ich? A ludzie nie są jednoznaczni i Domosławski nawet nie próbuje jednoznaczności szukać. Kiedy czytałem tę książkę, właśnie to jest fragment, który pojawia się już przy końcu. Miałem wrażenie, że ten cytat celowo pan zamieścił niejako pro Domosła, jakby dając pewną podpowiedź, jak się odnosić do książki, którą pan napisał. Bo i to pojawia się jakby między wierszami, można powiedzieć, i przy końcu książki, co mnie prowadzi do pytania takiego może najbardziej podstawowego i technicznego, dlaczego ta książka nie ma wstępu? Czy pan się nad tym nie zastanawiał, jakby już konstruując tę książkę jakoś w całość? Bo mi na przykład wydało się dziwne, że książka o takiej postaci, jakby i o postaci, która nie jest anonimowa i jeszcze jest obecna ciągle w życiu publicznym i też przez autora, który nie jest anonimowy, czytelnik jest pozostawiony, od razu wrzucony w środek rzeczy, w środek narracji, nie ma zarysowanego pewnego kontekstu właśnie osobowego, okoliczności, miejsca, czasu, w których jakby ta narracja się pojawia.
Ma pan trochę rację z tym Żakowskim, a trochę pan nie ma. To znaczy ten cytat sam przyszedł w tym sensie, że kiedy opowiadałem o kontrowersji wewnątrzredakcyjnej, wewnątrzgazetowej na temat książki Artura Domosławskiego, to faktycznie Głos Jacka Żakowskiego był jednym z obecnych tam w tej debacie i on był sam z siebie jakby przydatny, prawda, w tej narracji. Natomiast jak go używałem, to się, że tak powiem, w duchu uśmiechnąłem, bo on tak chyba Żakowski pisząc o Domosławskim, jak gdyby napisał o mnie, oczywiście to jest jak gdyby, bo mojej rzeczy o Michniku jeszcze nie było, ale wydaje mi się, że można byłoby też tak ująć, tak ocenić moją książkę o Michniku. Czy Jacek Żakowski by tak zrobił, tego nie wiem, ale <laughs> myślę, że to byłoby uprawnione. Teraz co do wstępu, nie zastanawiałem się w ogóle nad tym, nie było to problemem dla mnie, ale wtedy, jak pisałem, natomiast potem się to stało problemem, kiedy wiele osób powiedziało mi w czasie lektury czy po lekturze, że dobrze byłoby to umiejscowić jakby personalnie, prawda? Kto ty jesteś, jak to jest Michnik dla ciebie i co zaszło między wami, a co nie zaszło i tak <laughs> dalej. Być może mają rację. No ja się mogę tak wytłumaczyć tylko, że ponieważ pomiędzy nami była jakaś historia, prawda? A nawet był jakiś konflikt. I ten konflikt się zakończył, że tak powiem, separacją, rozstaniem czy tam odejściem moim z gazety wiele lat temu. To ja z pewnością chciałem uniknąć takiej konsekwencji tych rzeczywistych faktów, jaką byłoby jakieś wracanie do tych spraw i pisanie z perspektywy tej, ktoś powie krzywdy, a ktoś inny powie no, konfliktu. Starałem się to jakby wziąć w nawias i jedyne miejsce, gdzie ja wspominam o swojej obecności w gazecie, to jest moment, gdy referuję poglądy Michnika na Kościół. Poglądy Michnika z lat 90. na Kościół, bo to też były moje poglądy, prawda? Więc tutaj już nie mogłem się wyabsentować. A tu, gdzie się mogłem wyabsentować, całkowicie wziąłem to w nawias, no to był po prostu zamiar taki, iżby książka była maksymalnie obiektywna. Wiemy, że to się nie da zrobić do końca, prawda? Nie ma, nie istnieją książki obiektywne w takim sensie matematycznym, bo jest człowiek, jest piszący, są jakieś emocje, zawsze są, prawda? Ale jednak poczyniłem staranie, żeby ich nie było. No i w tym sensie też wydawało mi się, że zaczynanie od wstępu, gdzie musiałbym się jak znowu tłumaczyć z tego, kim ja jestem i kim dla mnie jest Michnik, byłoby czymś, co mnie wikła. Chciałem uniknąć tego uwikłania.
Ależ Roman, nie zauważyłeś, że pytanie, tylko było bardzo grzeczne i takie powiedziałbym z boczku, to jest pytanie, które by trzeba było wprost sformułować. Czy się bałeś?
Tego wstępu?
Nie pisania tej książki.
A, no pewnie, że się bałem. Każdy normalny człowiek by się bał.
No właśnie, no to
Posiadam instynkt samozachowawczy. <laughs>
dobrze, dobrze.
Ale w takim razie nie wystarczy powiedzieć bałem się, nie bałem się, czy coś. I tak, do czego? Jakie tu są zagrożenia? Zewnętrzne oraz własne.
Jasne, że tak. No, te zewnętrzne to są powszechnie znane, ponieważ bohater mojej książki słusznie jednak uchodzi za pieniacza, prawda? Nie oszukujmy się, powiedzmy sobie otwarcie, że wytoczył on szereg pozwów cywilnych raz słusznie, czasem słusznie, a wiele razy niesłusznie. To znaczy to pieniactwo objawia się w tym, że nieraz pozywał ludzi za niewinność, tak naprawdę. Więc owszem, ta obawa była, no ona była od początku. Natomiast czego ja się bałem sam, prawda, niezależnie od tamtych rzeczy zewnętrznych, no to bałem się właśnie popadnięcia w jakieś własne uwikłanie, prawda, uwikłanie od swoich emocji, w stosunku do swoich emocji. I teraz pytanie, czy się to udało, czy nie, ale tak, oczywiście, że wyzwanie było w tym sensie, również w tym sensie było trudne, tak, to prawda.
No tak, ale tutaj można domniemywać, że w związku z tym w paru przynajmniej kluczowych miejscach jesteś nadmiernie ostrożny. Ale to przyjdzie <laughs> moment, że wyciągniemy tę sprawę. Mnie się wydaje, że oczywiście, że taka bardzo widoczna staranność, aby w miarę możliwości obiektywnym, prawda, żeby nie był, żeby ten tekst nie stał się argumentem w przepychance środowiskowej, prawda, czy środowisk, to czasami trochę cię paraliżuje i wydawało mi się, że tutaj jest taka nadmierna ostrożność językowa. Ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że przecież no, to jest oczywiste, że biografia Michnika jest elementem wojny plemion, jak się zwykło tutaj mówić. No bo trudno zadowolić jedną lub drugą stronę, jeśli się chce no, właśnie zachować jakąś bezstronność.
Zgoda.
No jasne, tylko to jest konkretne jeszcze pytanie i konkretna odpowiedź. Widać, że najbliższy krąg Adama Michnika po prostu odmówił ci rozmowy.
Mhm.
I no to ma konsekwencje.
No to ma takie konsekwencje i znaczy, mnie się wydaje, że w tej serii odmów był, nie chcę powiedzieć, że ktoś tym odgórnie sterował, ale to się układało w taką logikę, prawda, że jeśli piąta i potem 15 i 25 osoba mi odmawia i 30 mi odmawia, może tyle nie było, no ale powiedzmy około 20 czy 25, jeśli ta ostatnia mi odmawia, no to w mojej głowie musi się zrodzić takie pytanie, to do cholery, po co to w ogóle to robić, prawda? To się nie może udać. To się nie może udać, ponieważ osoby, które mają kluczową wiedzę i mogłyby o tę wiedzę wzbogacić moją książkę, uchylają się. W takim razie książka będzie miała wady, braki, będzie miała dziury, będzie łatwo się wystawiać na strzał później. To obiektywnie to tak oczywiście działa, że autor ma ochotę rzucić to wszystko w diabły. Ja to nadrobiłem w ten sposób, te braki, że wyszukałem inne osoby, o których pierwotnie nie myślałem, ale które też wydaje mi się, że wniosły wiele istotnego i też to są osoby, bo mówimy przeważnie, wśród tych odmawiających mówimy przeważnie o osobach bardzo życzliwych Adamowi, prawda? Więc wyszukałem inne osoby, które też są życzliwe, prawda? I tu są takie relacje. Wiesz, ja nie cenzurowałem tego. Takie relacje, które są takim eloge dla Adama Michnika. Otóż ci, którzy odmówili, też mogli takie eloge dać, prawda? Nikt im tego nie bronił, z jakichś powodów nie chcieli. Także jeśli na to jeszcze spojrzeć w szerszym kontekście, prawda, tych wojen plemiennych i faktu, że przecież przymiarki do biografii Michnika trwały w tym kraju kilkanaście lat, prawda? <laughs> I ilość wydawców próbowało, ale się zniechęciło, albo inni w ogóle ze strachu nie próbowali. No to mnie się wydaje, że nie jest bez znaczenia, że ta książka w końcu powstała, prawda? Mimo tego toru przeszkód, który był ustawiony.
Mhm.
Ale książka w związku z tym jest oparta na materiale dokumentalnym, prawda?
No, relacji i tak jest ze 40, więc ich tak, można powiedzieć, że ich jest i tak dużo. Te dokumenty, które są, one nie są zamiast relacji, wydaje mi się, ale z całą pewnością, gdyby wystąpiła, nie wiem, Helena Łuczywo, prawda? Czy tego kalibru osoby, czy Konrad Bieliński, czy Ewa Kulik, ludzie z najbliższego otoczenia Adama przez wiele lat, to z całą pewnością waga tej książki byłaby większa, cięższa, to bez dwóch zdań.
Mhm.
Jakby pewne rzeczy są niezastępywalne, czy też nie w pełni zastępywalne. O.
No, mnie też uderzyło w tej książce głównie to, chyba że jednak bohatera tej książki widzimy bardzo z zewnątrz. Pewnie właśnie to też przez te ograniczenia właśnie personalne, tak, że może osoby jakoś które mogłyby coś powiedzieć, nie zdecydowały się na to. Ale na przykład jest taki moment, kiedy widzimy bohatera z bliska i to jest jakiś kontrast, myślę, do reszty książki, jest na przykład ta relacja Romana Kurkiewicza, kiedy on mówi o tym wyjeździe na Teneryfę, prawda?
Mhm.
I wtedy ma się poczucie, że jakby czytelnik obcuje z żywym człowiekiem, z kimś, kto jest osadzony w miejscu, czasie i jakby ma normalne, codzienne życie. Natomiast w reszcie tej książki jest, jakby rozumiem też, że to jest celowe, to zostało też w pewnym momencie zaznaczone, że to jest jednak biografia intelektualna, polityczna, prawda, niż można powiedzieć dotycząca życia osobistego. Natomiast jest kilka takich momentów, myślę, w których czytelnik zostaje zostawiony z pewnymi tekstami, z pewnymi opiniami, natomiast nie do końca chyba jest jasne, skąd pewne poglądy Michnika się wzięły. W tym sensie, że ja miałem takie wrażenie, na przykład o ile kiedy na przykład jego zmiana stosunku do Kościoła czy do religii, te sprawy są opisane w jakiś taki bardzo sposób od podszewki, to znaczy możemy się wczuć mniej więcej, jaką drogę bohater przeszedł, jaką drogę intelektualną Michnik przeszedł i do jakich i jakby co doprowadziło go do takich poglądów, jakie miał czy ma. O tyle w kilku momentach jest to dla mnie przynajmniej jako dla czytelnika, to pozostało niejasne, na przykład jego stosunek do lustracji, czy stosunek do obozu postkomunistycznego.
Mhm.
Jakby wiemy, jakie te poglądy są, natomiast mam poczucie, że nie jestem w stanie zrekonstruować tego, skąd te poglądy tak naprawdę się wzięły.
Jakbym wiedział, to bym panu powiedział, to bym <laughs> napisał w książce.
Mhm.
Ja tego też nie wiem.
Mhm.
To jest właśnie chyba największy problem z Michnikiem dla ogromnej liczby ludzi i w tym również dla mnie. To jest to, co niektórzy nazwą zdradą Michnika, zdradą w stosunku do tego etosu solidarnościowego, prawda? Bo to jest tak, że on wypracował przez ileś lat ten etos, współtworzył go, był ważnym przywódcą, ideologiem, ikoną. No były czasy, kiedy w inteligenckich domach w Polsce był, nie wiem, papież na ścianie gdzieś tam, prawda, Wałęsa i Michnik, no, prawda, to on miał taką pozycję w narodzie i później się odwrócił od tego w tym sensie, że powiedział, no jakoś musimy z komunistami razem, ale właśnie bardzo razem, w tym sensie, że nie, że tylko dopuszczamy ich do życia publicznego, bo to ja też byłbym za tym, że są nowe reguły, reguły takie, że wszyscy mogą, prawda, nie ma. Ale jakoś szczególnie ich dopieszczamy, prawda? Przynajmniej niektórych z nich to było bardzo uderzające. A z lustracją uderzające jest to, że przecież Adam Michnik sobie doskonale zdawał sprawę w latach 70. i 80., Czym jest agentura, czym jest to zjawisko w sensie no, upadku moralnego, głębokiego upadku <laughs> moralnego, prawda? To nie jest obojętne. Pisał o tym, powoływał się na Herberta na przykład wiele razy. I wręcz przestrzegał działaczy Solidarności w swoich pismach przestrzegał działaczy Solidarności przed tym, iżby nie dali się uwikłać właśnie, że przez jakieś niewinne rozmowy, żeby nie popadli w zależność na koniec w agenturę. I inaczej mówiąc, on zdawał sobie sprawę też z tego, jaka jest funkcja agentury, taka funkcja ściśle polityczna w systemie politycznym PRL-u, tak? Czyli jeśli zbudowaliśmy nową Polskę w 1989 roku, ona jest we wszystkim inna, dlaczego w tych dwóch rzeczach ma być jakieś kontinuum, prawda?
Mhm.
Czy ma nie być jakiegoś takiego odkreślenia, no powiedziałoby się za Mazowieckim, chociaż to nabrało innych sensów, ale grubą kreską. Tutaj nie odkreślono grubą kreską i temu, że nie odkreślono, jest winny Adam. Więc ja tego też do końca nie rozumiem, bo mi się wydaje, że konsekwencją całego jego wcześniejszego życia i zaangażowania powinno być nie bratanie się z generałami i nie o...
Właśnie to jest o tyle uderzające, że jak się jest w tej narracji, czyta się to, to ma się wrażenie, że wręcz łatwiej i nawet korzystniej, nie wiem, pod względem osobistym, pod właściwie każdym względem byłoby przyjąć, prawda, postawę, dobra, to jestem dalej ten nieprzejednany, dalej jestem ten pomnikowy i jakby można na tej postawie wręcz można, wydaje się to o wiele, nawet łatwiejsze nawet to się wydaje, prawda? Bo można całe jakby zdyskontować ten cały swój reputację po prostu, którą się swoją postawą od lat 60. zbudowało.
Wie pan, ja tego nie rozumiem. Ja tego nie rozumiem, bo są tacy, którzy mówią, no, Żydokomuna, wychowanie, jest czym skorupka za młodu. No, nieprawda, przecież nieprawda w tym sensie, że on się z tego wyrwał, on wielkim wysiłkiem się wyzwolił z tych uzależnień. On po prostu przez wiele lat potem działał jakby wbrew tej swojej genealogii, środowisku. I doszedł do pozycji no, takiego herosa narodowego, prawda, romantycznego, można powiedzieć. Nie wiem, po co mu to było na koniec potrzebne. No, znaczy się można tłumaczyć polityką, prawda, ale dlaczego ta polityka i ta pozycja polityczna, którą budował w 89 i później musiała koniecznie iść przez bratanie się akurat z post-PZPR-em, to jest dla mnie niejasne, dlatego <laughs> też jak czytelnik obcuje z tą książką, też ma taki dysonans.
No i właśnie, to jest jedna Ze słabości tej książki, za tę słabość
Powiedz mi, jak to wyjaśnić.
ja bym autora tutaj, ja bym tutaj autora za to nie postponował, że to jest jego wina.
Jak byś to wyjaśnił?
Natomiast, bo rzeczywiście, bo ten przykład, dlaczego Michnik przestał być Kościuszką. Ja w tej książce, jak rozmawialiśmy, to ja przypominałem właśnie taką historyjkę, kiedy w czasie tych 16 miesięcy tak zwanego karnawału Solidarności Michnik gasi tam jakiś, gdzieś pod Warszawą, już nie pamiętam, w Otwocku czy gdzieś tam gasi jakąś burzę ludzi, którzy chcą coś tam, zdaje się, że milicjantów zlinczować czy coś. I byłem świadkiem tego, jak zachodni dziennikarz pyta go, no Adam, ale czy tutaj ciebie tak słuchają, a ty się nie boisz, że ten antysemityzm polski i że ciebie jakoś będą źle traktować? I pamiętam, bo to było symptomatyczne, Michnik na to odpowiada, ja tu robię za Kościuszkę. Prawda? Więc ktoś, kto miał taką pozycję, jak Tadeusz Kościuszko, żeby zrobić taką woltę po 1989 roku, to było rzeczywiście nie do uwierzenia dla wielu ludzi. Wielu ludzi sobie tłumaczyło jego wypowiedzi o ludziach honoru i innych tego rodzaju, odpieprzcie się od generała i tak dalej, i tak dalej. To wszystko było bardzo niezrozumiałe. Ale właśnie tu jest słabość tej książki, słabość, powiedziałbym wprost, niezawiniona, no, wynikająca właśnie z faktu, że nie mamy tego osobistego komponentu, że tak wiele osób, którzy bardzo dobrze znają Adama, że tak wiele osób ci odmówiło i z tym jest rzeczywiście problem. Jednocześnie paradoks. Bo chciałem <laughs> zwrócić uwagę na coś takiego. Przeczytałem taką kąśliwą uwagę w Newsweeku, w tamtejszej recenzji, że książka jest dla miłośników ubeckich papierów. Tak to sformułowano grzecznie. Tak. Ale ja sobie nagle uświadomiłem, że różnego rodzaju donosy, zapisy z podsłuchu, one w pewnym zakresie, przynajmniej w tych latach 70. i 80., uzupełniają paradoksalnie, uzupełniają ten komponent osobisty.
Mhm. Tak było. Można wiele rzeczy powiedzieć o dokumentach SB, ale z całą pewnością ich zaletą jest to, że SB, jeśli kogoś miała na celowniku, a Michnika miała bardzo ściśle na celowniku przez wiele lat, to bardzo systematycznie, metodycznie dokumentowała życie takiego osobnika, prawda? Jego poruszanie się, jego wypowiedzi, jego kontakty, spotkania itd. I <laughs> dzięki temu możemy troszkę jego życie zrekonstruować dzięki tym papierom. Tak, to prawda.
Łącznie z kalendarzem.
Tak.
Gdzie był, co robił, z kim rozmawiał.
Tak. Tak. No to są to tutaj wystarczy powiedzieć, że SB miała te różne sposoby inwigilacji i akurat prawie wszystkie zastosowała wobec Michnika, bo i podsłuch był, i agentura była, i tak zwana obserwacja zewnętrzna była, prawda? I nasłuch radiostacji zagranicznych był, wszystko razem. No to jeśli tego jest tak dużo i tak to jest systematycznie robione, to jakiś obraz tego inwigilowanego też to daje. Ze swoimi ułomnościami, jak to każde źródło historyczne je ma, prawda? To źródło też ma swoje ułomności, ale niemniej pewna rekonstrukcja, no nie wiem, taki rodzaj kalendarium jest łatwiej zapisać dzięki temu.
Na tym tle przedziwna jest ta antylustracyjna krucjata.
No tak.